Tak, klub Marka Browna e, jest znanym w Europie, <clears throat> to znana kuźnia talentów i jednym z produktów e, jest po prostu Mark Brown i widzimy go teraz na ringu.
No ciekawa sprawa, bo z tego, co udało mi się ustalić, to obaj panowie stoczyli walkę właśnie tam w Wielkiej Brytanii przed rokiem. Niestety wiem, że walczyli, wiem, że nawet była to walka o jeden z pasów, natomiast <laughs> nigdzie nie było wyniku, a dziś niestety porozmawiać już z Mariuszem Cieślińskim nie dało rady, bowiem był mocno skoncentrowany na tym pojedynku.
Zgadza się, z Mariuszem się nie porozmawia przed walką i też ciężko po walce. Mariusz jest od samego początku do dwóch godzin po walce skoncentrowany. To jest właśnie też mankament, że ten sport jeszcze nie jest do końca tak rozpromowany, że w zasadzie tylko internet informuje nas o, o wynikach.
Trochę szkoda, bo oglądamy przecież czternastokrotnego mistrza świata Europy w Muay Thai. Zresztą człowieka, który potrafi walczyć także, e, czy w karierze swojej walczył także w innych sztukach walki się prezentował. E, no ale teraz od lat już e, ja kojarzę go tylko i wyłącznie z tym. Widać, że na galach szuka takich przeciwników. No i widać wyraźnie, że te jego umiejętności, że ten jego taniec na ringu jest ewidentnie taki, jaki reprezentują e, reprezentanci, reprezentanci Tajlandii.
Zgadza się, Mariusz przedstawia e, sposób walki e, szachisty. Każdy ruch jest przemyślany, e, e, stara się oszukać przeciwnika e, każdym ruchem, każdym odskokiem. E, jest profesorem, a zgadza się, że jest tak wszechstronny, że trudno, chyba łatwiej wymienić e, e, sporty, w których nie brał udziału. Jest wydolnościowym Atlasu Wrocław, e, walczył w kickboxingu, w, w, w taekwondo, walczył i wygrywał, zgadza się, zdobywał tytuły.
Walczył i wygrywał.
Także chyba tylko w origami nie startował.
A to, <laughs> ale to w ogóle ciekawy pojedynek, dlatego że zawodnicy są niemal identycznego wzrostu, ta sama waga, jeśli chodzi o nawet i tą podawaną sześćdziesiąt kilogramów i e, tą, którą widzieliśmy w trakcie wczorajszego ważenia oficjalnego. Obaj mniej więcej tak samo wiekowo doświadczeni, trzydzieści siedem lat Mariusz, e, trzydzieści sześć Mark. Widać wyraźnie, że się dobrze znają, ale proszę zwrócić uwagę na ten taniec, co teraz przyspiesza się to tempo e, towarzyszące rywalizacji obu, e, obu pięściarzy, ale proszę zwrócić uwagę, jak tańczą, jak starają się w ten rytm tej muzyki wejść obydwaj, to widać wyraźnie, że nie trenują boksu tajskiego od wczoraj, że to są lata przyzwyczajeń, że próbują złapać ten właściwy rytm, taki właściwy dla tej dyscypliny.
Zgadza się, mają e, jak muzykę we krwi, mają ten rytm opanowany.
Jednakże widać, że e, te znajom-, ta znajomość wychodzi tutaj na ringu.
No, są na razie bardzo ostrożni, bardzo spokojni. Ani jeden, ani drugi nie, nie podjął jakiegoś takiego szaleńczego ataku. Wiedzą, znają swoją wartość. Ale to może spowodować, że do końca będzie ciekawie. Na koniec jeszcze próba takiego wysokiego kopnięcia e, z takim efektownym obrotem. No spokojnie, tutaj tych rund jest pięć, po trzy minuty. Trzeba dobrze rozłożyć siły, bo w pierwszej można pokazać wiele, a potem się okaże, że jednak te ciosy gdzieś zostają w organizmie. To nie jest tak, że one pozostają bez żadnego znaczenia. I chyba jeszcze jedno, jedna ważna informacja jest, tak jak obserwujemy ten pojedynek. Wtedy, kiedy jest dużo ciosów na nogi, trzeba chyba zwrócić uwagę u tych doświadczonych zawodników, że oni często zmieniają ustawienie po to, żeby nie jedna noga cały czas była kopana przez przeciwnika, po to, żeby unikać no, jednego zmęcz- zmęczenia jednej strony.
Zgadza się, ale zmiana pozycji, e, czy w boksie, czy w thai boxingu, e, to tylko cechuje bardzo dobrych e, zawodników. I tak jak tu widzimy, Mariusz Cieśliński e, w przypadku problemu z jedną nogą zmienia, zmienia e, stronę i, i boksuje e, z mańkuta.
Ale mówiłeś o tym, że no to jest człowiek, który niesłychanie do każdej walki podchodzi profesjonalnie. Aćku, było tak, sam zresztą to mówiłeś, że Mariusz po walce, nawet wygranej, on jeszcze przez dobre godziny nie może się uspokoić, musi grać w jakieś gry komputerowe, gry telewizyjne, żeby uspokoić się, żeby w ogóle zasnąć. To jest niewiarygodne, bo przecież tych walk w swojej karierze stoczył już tak dużo, że wydawać by się mogło, że potrafi sobie z tymi emocjami poradzić. Radzi sobie, ale w specyficzny sposób.
Zgadza się, zgadza się. Jest to, jest to człowiek e, niesamowicie żywy. Zresztą znamy z historii, Tyson też e, przed walką różnie reagował. Każdy, każdy po swojemu po prostu e, przeżywa to. A myślę, że myślę, że każdy, każdy z zawodników ma swój sposób na, e, na rozładowanie emocji po walce, e, a także i przed walką, jakoś, jakąś koncentrację.
No i popatrzmy.
Mariusz, Mariusz jest po prostu bardzo skoncentrowany po walce i
A to dobrze o nim świadczy, stąd te wyniki. To nie może być tak, że to są przypadkowe osiągnięcia. Rozpoczął nieźle, dobre tempo, takie podwójne kopnięcie. No i teraz szuka tych możliwości podcięcia rywala. To także był taki cios, który był wyprowadzony na tą nogę, która nie do końca dobrze była ustawiona na ringu.
zgadza się, mocny low kick może zdestabilizować przeciwnika, co może go otworzyć. I
Potwornie mocne kopnięcia w tej chwili. Proszę zobaczyć, Mark Brown w tej, Brown w tej chwili no, próbuje tylko unikać tych e, ciosów. On w tej chwili bardziej przyjął obronną pozycję. No, szuka swojej szansy, oczywiście gdzieś tam, to, to wciąż jest groźny zawodnik, ale, ale Mariusz Cieśliński przejął inicjatywę w tym pojedynku.
tak, wspaniałe wyczucie dystansu Mariusza.
Mariusz przyspieszył. Okrężne.
Ale nie było jeszcze klinczu, zwróć uwagę, bardzo się pilnują, żeby do tego nie doszło.
Tak, Mariusz y, raczej preferuje walkę w, w dystansie. Tak jak na ostatnim Iron Fist też walczył. O, piękne uderzenie.
Ależ uderzenie. Co prawda to nie jest chyba naliczenie, chyba troszeczkę sędzia się pospieszył, tak mi się wydaje, bo to było jednak przez gardę.
Nie, wydaje mi się, że poczuł ten, ten, ten.
O, być może teraz rzeczywiście błędny wzrok. Świetnie, najpierw dwa ciosy wyprowadzone, a potem kapitalne, wysokie kopnięcie.
Tak, to było przygotowane, ta akcja była przygotowana już wcześniej. Mariusz tylko celował i, i trafił.
Ciekawe, bo to widać wyraźnie, że tak taktyka jest opracowana. Widzieli Państwo w trakcie przerwy po pierwszej rundzie, jak był naciągany jeszcze Mariusz przez e, swoich sekundantów. Było widać, znaczy teraz wtedy jeszcze nie byliśmy pewni, ale teraz już wiadomo, że przygotowywał się do właśnie dużej ilości ciosów, tych takich wysokich wyprowadzanych e, nogami. No teraz trafił także i Brytyjczyk. Sporo już wytrzymał.
Tak, ewidentnie zwolnił Brytyjczyk po e, serii low kicków. Widać, że już nie jest tak świeży jak w pierwszej rundzie. Już nie, nie skacze tak powabnie jak zajączek po trawie. Mariusz go skutecznie zmiękczył.
Próbują, próbują łapać się teraz za nogi, ewentualnie wtedy atak na drugą, tą postawną. Ale pełen szacunek widzą Państwo, nawet jeżeli dojdzie do jakiegoś ciosu nie do końca prawidłowego, to od razu się prze, przepraszają. A więc będzie drugie liczenie chyba. Tak jest, drugie liczenie, tym razem po ciosie w korpus.
Po ciosie, tak, ale myślę, że on nie poczuł tak tego uderzenia jak poprzedniego knockdownu.
No na pewno, na pewno runda wygrana przez Cieślińskiego.